Gdy tylko mężczyzna zdjął kurtkę na podziemnym ringu, mistrz boksu stojący naprzeciwko niego pobladł ze strachu. Wystarczyło, żeby wygrał jeszcze jedną walkę, a zgarnąłby całą nagrodę wieczoru. Jednak gdy zobaczył, kto stoi po drugiej stronie, odszedł bez zadania ani jednego ciosu. Jego przeciwnikiem był bowiem Jack, mistrz świata w wadze średniej. W jednej z walk o tytuł Jack stracił panowanie nad sobą. Nawet po zwycięstwie dalej okładał swojego rywala, aż ten zmarł. Tego wieczoru Jack zgarnął pieniądze bez walki. Kilka minut później zjawił się hazardzista, który stracił przez niego cały majątek. Szukał zemsty i cicho wbił mu nóż, lecz twarz Jacka nawet nie drgnęła. Wtedy mężczyzna zrozumiał, że jeśli spróbuje jeszcze raz, sam straci życie. Uciekł w panice. Jack spokojnie podszedł do bagażnika swojego auta, wyjął taśmę i zaczął owijać ranę. W tym momencie podeszła do niego kobieta, Morgan. Powiedziała mu, że bandyci nękają jej sklep monopolowy i zaproponowała mu pracę ochroniarza za 2000 dolarów miesięcznie. Jack, wciąż opatrując ranę, rzucił: nie interesuje mnie to. Morgan jednak była pod wrażeniem. Zostawiła mu swój kontakt, gdyby zmienił zdanie. Tej nocy Jack siedział przy torach kolejowych i rozmyślał nad życiem. W końcu podjął decyzję. Czas żyć inaczej. Poszedł prosto do baru Morgan. Miejsce było ciężkie. Bójki i chaos były na porządku dziennym. Już pierwszej nocy w pracy sprawy wymknęły się spod kontroli. Przed lokalem zatrzymała się banda motocyklistów. Obsługa natychmiast posmutniała, gdy tylko ich zobaczyła. Gdy weszli do środka, zaczęli robić zamieszanie, straszyć klientów i popisywać się siłą. Ale kiedy Jack zobaczył, że już pierwszego dnia jego praca jest zagrożona, powoli wstał i ruszył w ich stronę, ponieważ